Jesteśmy na Wielkiej Krokwi. Całe szczęście uda się przeprowadzić konkurs Pucharu Świata. Mówię całe szczęście, bo trochę problemów z tym wyciągiem w tym roku mieliście. Proszę o tym opowiedzieć.
Szereg trudności w tym roku występował, to znaczy w 2022, począwszy od awarii kolejki, słynne koło, z którym się borykaliśmy przez kilka miesięcy. Niestety francuska firma nie wywiązała się ze zobowiązania, nie dostarczyła koła. Szukaliśmy alternatywnego rozwiązania w postaci spawania. Tutaj transportowy dozór techniczny bardzo pomógł. Firma, która wygrała przetarg na naprawę tego koła, więc finalnie udało się tą kolej naprawić. Odbiory dostaliśmy 3 stycznia, czyli tak naprawdę dosłownie kilka dni temu. Później bardzo wysokie temperatury, padający deszcz, wszystko topiło się w oczach, ale finalnie stoimy na przygotowanej skoczni. Ostatnie prace trwają, żeby dopiąć i żeby ten puchar mógł się odbyć. Także dość, dość trudno w tym roku było to wszystko ogarnąć.
Czy prawdą jest, że <clears throat> szykujecie się do przetargu na nowy wyciąg? Że ta naprawa to była tylko naprawa, bo takie plotki chodzą po Zakopanem, że będzie nowy wyciąg na Krokiew.
Na dzień dzisiejszy wygląda to tak, że koło należało naprawić, żeby mógł się odbyć Puchar Świata. Trzeba pamiętać, że już w czerwcu mamy Igrzyska Europejskie i pod tym kątem również ta kolej musiała zostać naprawiona, doprowadzona do użytkowania. A prawdą jest, że mamy podpisaną umowę, będziemy budowali nową kolej. Tutaj ogromne podziękowania Ministerstwu Sportu, że widziało potrzebę w tym, żeby tą kolej wymienić i ta kolej będzie wymieniana. Co do czasoprzestrzeni, w której to będzie budowane, tutaj ciężko jeszcze jest się odnieść, dlatego że dokumentacja przetargowa, to wszystko będzie trwało, ale planujemy kolej wybudować najpóźniej do 2024 roku.
Proszę opowiedzieć o tej sytuacji, kiedy skocznia funkcjonowała albo nie funkcjonowała bez wyciągu, bo nie da się ukryć, że wy też na tym straciliście sporo, jeżeli chodzi o obozy różnych reprezentacji, czy na przykład o turystów, bo turyści też tutaj bardzo chętnie korzystają.
Brak kolei spowodował przede wszystkim brak możliwości szkolenia na obiekcie. No nie jest możliwe, żeby zawodnik z nartami wychodził na górę i oddał skok, w związku z czym ona sportowo nie funkcjonowała przez te miesiące. Jeżeli chodzi o wydarzenia bardziej komercyjne, no to ona swoim życiem tutaj sobie żyła i ruch turystyczny odbywał się na takiej zasadzie, że goście mieli ochotę wejść na górę, to po prostu musieli to zrobić na nogach. Natomiast znaczący wpływ miało to na finanse naszego ośrodka. Co do kosztów, tutaj nie chciałbym podawać, bo jest jeszcze kwestia sporna dotycząca odzyskania utraconych korzyści w stosunku do firmy, która tych zaniechań doprowadziła, bo trzeba pamiętać, że zgodnie z umową koło miało być w październiku, listopad, grudzień, już styczeń mieliśmy funkcjonować normalnie, co się niestety nie udało, więc tutaj o kwotach na razie nie chciałbym mówić.
Zmierzając trochę do kwestii sportowych, rozumiem, że w tym roku trudno powiedzieć, że zawodnicy skaczą u siebie przez to, co pan powiedział, bo ostatni raz trenowali na Wielkiej Krokwi w marcu.
Zgadza się, ostatni raz trenowali zeszłej zimy. Te treningi, które mają się odbyć lada moment, to są pierwsze treningi tak naprawdę w skali ostatniego roku.
No i mam nadzieję, że resztę sezonu będzie taka możliwość, bo nie ukrywam, że kolej jest dopuszczona i będą mogli z tego korzystać. I cały sezon na pewno nie będziemy zmieniali tego koła. Informacja od Francuzów, którą otrzymaliśmy, też ją możemy przekazać, jest taka, że w najbliższych dniach koło będzie do odbioru w Francji. Bardzo się cieszymy. W związku z czym jak to koło do nas finalnie dotrze, to pewnie po sezonie zimowym, po sezonie tym już skoków narciarskich będziemy koło wymieniali na to koło właściwe, tak żeby i komercyjnie zarabiać na kolei, ale przede wszystkim, żebyśmy spokojnie mogli się przygotować do Igrzysk Europejskich w czerwcu tego roku.